Nie nagrywałem nic politycznego w ostatnim czasie. Nie odzywałem się na ten temat, bo ja już kiedyś myślałem, że w ten sposób cokolwiek zmienię, a potem się i tak okazało, że to wszystko nic nie było warte. Podano już oficjalne wyniki wyborów i z mojej perspektywy idzie się tylko załamać. Zdecydowana większość Polaków dalej głosuje albo na PiS, albo na P O. Ja tak stary stojąc z boku patrzę na to i się zastanawiam, czy to nie jest przypadkiem już syndrom sztokholmski. Jeżeli nie wiesz, co to jest, to to jest takie zjawisko psychologiczne, w którym ofiara porwania na przykład albo jakiejś przemocy zaczyna nagle żywić pozytywne uczucia wobec osoby, która jej to zrobiła. Bo w Polsce, gdzie się nie obejrzysz, z roku na rok jest coraz gorzej. Coraz więcej podatków, coraz więcej przepisów. Wykończenie tysięcy przedsiębiorców i do tego zamykanie im biznesów podczas pandemii. Ściąganie migrantów po pandemii. Problem z opieką zdrowotną przed pandemią, po pandemii i w trakcie pandemii. Prawie sześćdziesiąt procent badanych przez IBRiS twierdzi, że w ciągu ostatniego roku zbiednieli i żyje im się jeszcze gorzej. A ludzie dalej głosują dokładnie na tych, dzięki którym w tym kraju jest dokładnie tak, jak jest, bo nikt inny, tylko oni cały czas zmieniają się tylko przy władzy. Rozgrywają Polaków dokładnie tak samo jak zwykle, a Polacy dokładnie tak samo jak zwykle pozwalają im to robić, mimo że na własne oczy widzą, co się dzieje z roku na rok z tym krajem. A potem będzie wielkie oburzenie, rozumiesz? Ale jak to? Dlaczego dzieją się takie rzeczy? Dlaczego w naszym kraju znowu wszystko jest o tyle drożej? Dlaczego nie czuję się bezpiecznie we własnym mieście? No nie wiadomo! No nie wiadomo, nie wiadomo. No wielka zagadka. I właśnie dlatego ja sam osobiście naprawdę przestałem już jakiś czas temu wierzyć w to, że w tym kraju realnie uda się cokolwiek zmienić. Bo od dwudziestu lat rządzą ci sami ludzie, którzy tylko zamieniają się stołkami, a Polacy dalej na nich głosują stale. Ale widocznie to po prostu ja jestem jakiś dziwny, że się łapię za głowę, gdy widzę takie rzeczy, bo jak widać większości Polaków wszystko pasuje, żyje im się zajebiście, wszystko jest okej i nie widzą, żeby cokolwiek zmierzało w jakąś złą stronę, skoro nie zamierzają niczego zmieniać. No i mają do tego prawo, w końcu mamy demokrację, nie?
Czemu wiedząc, że nie ma pan